Witam. Dziś chciałem Wam zaprezentować pitbike'a. Pitbike'a od Bartona. Model D B sto dwadzieścia pięć trzy L. Klasyka klasyki. Tak się prezentuje, niczym Kawasaki. Cena trzy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Silnik, tak jak wcześniej wspomniałem, sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Chłodzony powietrzem. Jak na pitbike'a zajebiste jest to, że ma, proszę, rozrusznik. Więc zero pchania, zero szarpania, zero kopania. Siadamy, naciskamy przycisk i przednia zabawa. Jak na taki mały sprzęcior, na małej ramie, ma zajebiście dużo kółeczka. Z przodu mamy felgę o rozmiarach siedemnaście cali. Oczywiście przód, hamulec tarczowy, hydrauliczny. Tył, pełnowymiarowa czternastka, szeroka. Napęd w kolorze złotym. I to malowanie. Malowanie jest the best. Do kupienia, do obejrzenia, do sprawdzenia w sklepie motocyklowym MOTOCARS Zawiercie. Oczywiście maszyna dostępna jest również na raty z możliwością rat zero procent. Dzięki.